Siema, witam Was na wynikach konkursu na skina do AK-47 Asimov. No i już zaczynamy losować.
Easy go.
To nim będzie. O, Mikobla. Już piszemy. Na zwycięzcy. Poszukam jeszcze jego komentarzu. Gdzie on ten komentarz ma? O, tutaj odpowiadamy już mu. Powiedz, przypniemy jego komentarz, albo nie przypniemy. Już tam ma serduszkowe. Dobra. No i widzimy się już, jak przyjmie ofertę.
A few moments later.
<clears throat> Dobra, Mikobla już przyjął zaproszenie. Daję mu tak, tak, potwierdzamy. Dobra, zanim ja to potwierdzę, to w ogóle zapomniałem o tym powiedzieć, że film składa się z trzech części. Pierwsza jest właśnie, którą oglądacie. Druga to będą takie bardziej gadanka i wyjaśnienia, a trzecia to będzie konkurs, więc zostańcie. Zostańcie i nie przewijajcie, bo jest mega fajny konkurs dla wszystkich, ale to dopiero w trzeciej części. Też drugą polecam też obejrzeć. Dobra, czekamy, czekamy. No i zaraz powinno. Dobra, już, no to przejdźmy do kolejnej części. Przejdźmy już zatem do drugiej części filmu. Dlaczego nie było filmów? No właśnie. Ja bardzo was przepraszam, że nie było, ale no niestety powiem szczerze, nie miałem co nagrywać tak naprawdę, nie miałem kontentu, bo kupiłem Wiedźmina dwójkę, miała być z tego seria na kanale. Zainstalowałem i tak wszystko. Nawet spróbowałem nagrać odcinek, ale niestety Karta graficzna mi nie wyrabia po prostu i straszne by były lagi, takie coś do nagrywania by było po prostu beznadziejne, więc może uda mi się coś załatwić, żeby była seria, ale no nic na razie na to nie poradzę. Możecie też pisać w komentarzu, bardzo bym wdzięczny, co mogę nagrywać jeszcze. To fajnie, jakbyście napisali. I jeszcze, to nie wszystko z tego filmu. W ramach tego, że nie było filmów przez tydzień, organizuję znowu konkurs, tym bardziej taki bardziej dla wszystkich. Konkurs będzie na PaySafeCarda za 50 zł. No właśnie, no to tyle. Przejdźmy już do samego konkursu. Co zrobić, żeby wziąć udział? Pierwsze co, to musicie zasubskrybować kanał, dać lajka pod tym filmem i napisać w komentarzu hashtag PSC. Wtedy przypnę wam serduszko i bierzecie udział. Ale uwaga, to jest ważne. To jeszcze nie wszystko. Wyniki konkursu będą równo za tydzień o tej samej godzinie, w której wlatuje ten film. Więc ustawię tam premierę i na tym filmie pokażę już to PSC. Właśnie, ten kod. I to będzie na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy. Pokażę ten kod i kto pierwszy go wpisze, ten będzie miał. Taki postanowiłem zorganizować konkurs. Myślę, że bardziej uczciwy. Jakby ktoś miał wątpliwości co do tamtego konkursu, to ma teraz taki, że nie powinien mieć już wątpliwości, że tam jest to ustawiane czy coś. No i to by było na tyle z tego filmu. Pamiętajcie o subiku, łapce w górze i żeby napisać w komentarzu, jaki film chciałbyś zobaczyć na moim kanale. No i to by było na tyle z tego odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Cześć.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my